Получили, а не богачи. И главное, чтобы в Польше Дуда и Моравецкий не замерзли.
Замерзли?
Да, ну что ж.
Ну это ж наши соседи.
Да, может, одумаются.
Ciekawe, ciekawe, srebro w górę prawie trzy procent, a złoto, co zaraz zobaczycie, w dół o półtora procent. Ratio spot spadło do osiemdziesięciu pięciu, dwa tygodnie temu to było dziewięćdziesiąt pięć. Ratio fizyka obecnie wynosi sześćdziesiąt siedem, czyli zgodnie z przewidywaniami spadło. Najtaniej oczywiście w Metal Markecie, ale w Coin Invest najtańszą złotą monetą jest słoń z serii Big Five, a różnica w cenie z kangurem praktycznie żadna, więc propozycja Coin Invest chyba jest bardziej kusząca. Zresztą podobnie jest na sreberkach, bo cenowo też tam nie ma dużej różnicy. Natomiast Metal Market sprzedaje Bull and Bear, a Coin Invest Krugerranda. Forbes pisze o tym, że ani akcje, ani obligacje, ani crypto, ani metal nie chronią teraz przed inflacją. Złoto w tym towarzystwie wypada najlepiej, ale też przynosi stratę. Papierowe złoto wyceniane w dolarach jest najtańsze od czasów przed pandemią. W weekend wynosiła tysiąc sześćset osiemdziesiąt cztery dolary i pięćdziesiąt centów, tyle że my w większości nie zarabiamy w dolarach. Przed pandemią dolar kosztował poniżej czterech złotych, dziś cztery siedemdziesiąt i to trzyma u nas cenę. Cały czas powtarzam, że nie można patrzeć jedynie na dolarowy spot, bo to nam nie mówi wszystkiego. W naszych warunkach spot jest jakieś dwadzieścia procent wyżej niż w kwietniu dwa tysiące dwudziestego. Artykuł na bankierze pokazuje, że złoto zyskało nie tylko w złotówkach, ale też w euro czy w jenach. Tak więc uważam, może się mylę, że generalnie jest mocno zaburzona percepcja wśród inwestorów, którzy wiecznie patrzą na ten dolarowy spot i generalnie na U S A jako bezpieczną przystań w czasie światowej zawieruchy. Większość ludzi wciąż uważa, że Ameryce uda się przezwyciężyć inflację, a jej gospodarka stoi na mocnych fundamentach. To jest bardzo złudne. I omawiałem to w dwudziestym szóstym wydaniu Metal Newsów, też sztuczki administracji Bidena przy wyliczaniu liczby Amerykanów na etatach. Tamten odcinek miał mało wyświetleń, więc mogło to niektórym umknąć. Niemniej wielu wciąż wierzy w Amerykę i dolar pewnie będzie się trzymał albo nawet rósł, choć generalnie podstawy ku temu są liche. Trzyma się to tylko na zaufaniu, to jest psychologia, proszę Państwa. W środę Fed znów będzie podnosił stopy procentowe.
Pytanie jest ponoć tylko jedno, o ile. No i zobaczymy, co się stanie z giełdową ceną kruszców. No teoretycznie powinna spaść. Ale teraz jeszcze wróćmy do tego, co pisał Forbes. Złoto nawet w dolarze wyceniane wygląda dobrze na tle innych aktywów i to w niesprzyjającym mu klimacie. Ten barbarzyński relikt, które to określenie Krzysztof Kolany z Bankiera przywołuje we wspomnianym wcześniej artykule, jest przez mainstream traktowany bardzo po macoszemu. Na potwierdzenie akurat nie o złocie, ale o srebrze na F X Street przytoczona jest opinia specjalistów z Credit Suisse, którzy z analizy technicznej wyczytali, że srebro musi przebić dwadzieścia jeden dolarów trzydzieści dziewięć centów, bo jeśli tego nie zrobi, to spadnie do piętnaście pięćdziesiąt sześć. Jak mówił noblista Eugene Fama, za te analizy techniczne płaciłby w bananach, bo tą robotę mogłyby wykonywać małpy. Ja tylko cytuję noblistę, ale <laughs> się z nim zgadzam. E, oczywiście ktoś może powiedzieć, że wszędzie widzę spiski i manipulacje, ale nie tylko ja. Na Kitco bardzo fajny wywiad z Matthew Pipenbergiem z Matterhorn Investments, który mówi o wycenach złota i jaki wpływ mogą mieć na niego zabiegi Rosji o wprowadzanie Moscow Gold Standard. No ale Pipenberg, y, mówi tam też zupełnie wprost, że wyceny L B M A to jest zalegalizowany sposób na sztuczne zaniżanie ceny metali i że wiedzą o tym wszyscy w branży i jeśli Rosji uda się wprowadzić swój plan w życie, no to dużo się tu zmieni. Być może Matthew oglądał Metal Newsy parę tygodni temu. <laughs> No ale Pipenberg, jakby to nie zabrzmiało, zdobył moje serce swoim określeniem dla dolara. Że jeszcze wróćmy na chwilę do amerykańskiej waluty. Jego siłę na tle innych walut Pipenberg określił jako najlepszego konia w fabryce kleju. No co za brutal. No a ja jak sobie dodaję to wszystko, jak na przykład fakt, że U S Mint nie chce z jakiegoś powodu bić srebrnego orła, jak to o czym mówiłem w filmie o C B D C, no to naprawdę obraz całości wyłania mi się taki, że banksterce nie jest po drodze z tym, by ludzie akumulowali metal. To jest wbrew ich planom posiadania pełnej wiedzy i kontroli nad naszymi wydatkami, stąd będą się powtarzać ataki na metal. No i oczywiście to, że coś brzmi logicznie, nie oznacza, że musi być prawdą, ale jakiś scenariusz trzeba sobie rozrysować, żeby móc podejmować decyzje. No mój jest właśnie taki.
Pojawił się World Silver Survey od Silver Institute. Wśród całej masy różnych informacji, między innymi ta, że K G H M sklasyfikowany został na drugim miejscu na świecie wśród producentów srebra z czterdziestoma czteroma milionami uncji wydobytych w dwudziestym pierwszym roku. Więcej wywiozło spod ziemi jedynie meksykańskie Fresnillo. I z tego samego źródła ciekawa informacja o Niemcach. Ja wiedziałem, że kupują dużo złota, no i że srebra też, no ale nie, że aż tyle. W dwudziestym pierwszym roku tylko w U S A kupiono więcej. Hindusi spadli na trzecie miejsce na świecie przez COVID, no ale nie zmienia to faktu, że czterdzieści pięć milionów uncji, no to jest no tyle, co wydobywa K G H M, no i trzy razy więcej niż cała reszta Europy. No a w Stanach popyt inwestorów indywidualnych na złoto i srebro też rośnie, jak widać w tabeli. Amerykanie kupili w dwudziestym pierwszym roku o połowę więcej srebra niż w dwudziestym. Ten rok zapewne będzie jeszcze bardziej udany. W Idaho dealer kruszców Money Metals buduje magazyn o powierzchni dwunastu tysięcy metrów kwadratowych. Firma wysyła czterdzieści tysięcy zamówień miesięcznie, a klientów, którzy chcą przechowywać metal w ich skarbcu, również przybywa, stąd budowa nowego wielkiego obiektu. Kolejne info z dokumentu Srebrnego Instytutu o nowych zastosowaniach dla srebra. Tym razem chodzi o nanocząsteczki. Nanocząsteczki srebra mają mieć zastosowanie w medycynie, przemyśle samochodowym, a także czujnikach gazu i przy przechowywaniu żywności. A tymczasem w Libanie zdesperowani ludzie napadają na banki, które zamroziły ich pieniądze na kontach. Liban jest w stanie rozkładu. Trzy czwarte społeczeństwa wpadło w głęboką biedę. No, byśmy podobnych obrazków nie widzieli u siebie. Ja, jak wspominałem wcześniej, pieniędzy staram się w banku nie trzymać. Zanim przejdziemy do nowości z rynku monet, zaproszenie na MetalVerse. Imprezę tworzy Jola Mansfeld, którą znacie zapewne z kanału Silver Star. Inwestycje kobiecym okiem. To już druga edycja, odbędzie się dwudziestego dziewiątego października we Wrocławiu. Ja się wybieram. Więcej przeczytacie na stronie eventu metalverse kropka p l. No a teraz już monety, chociaż trudno powiedzieć, czy można je tak nazwać. Teoretycznie spełniają wymogi, bo mają emitenta, Republikę Czadu i nominał dziesięć tysięcy franków, no ale sami widzicie, No to jest kolekcjonerska figurka wielkiego naukowca Nikoli Tesli. Dwie uncje srebra w limicie do trzystu sześćdziesięciu dziewięciu sztuk. Drugi wynalazek, również czad, również o nominale dziesięciu tysięcy franków. Znany pewnie wszystkim obraz Gustawa Klimta, portret Adeli Bloch-Bauer. Moneta ma, uwaga, dwanaście na dwanaście centymetrów, waży trzydzieści pięć i pół uncji, ale tylko dwie w tym uncje srebra, reszta to miedź. Limit do pięciuset sztuk. Trzecia moneta, już bardziej tradycyjna, Lost Civilizations Babylon. Palau, dwadzieścia dolarów, aż pięć uncji srebra w limicie ciasnym do stu czterdziestu dziewięciu sztuk. Z trzech prezentowanych podoba mi się zdecydowanie najbardziej. Wcześniej wyszła w wersji dwuuncjowej z nominałem dziesięciu dolarów. W serii jest też dostępna dwuuncjowa Fenicja. No i mam jeszcze jedną zapowiedź. Jakieś ultra high relief nam się szykuje. No ale to chyba jest fake, bo król się patrzy nie w tą stronę, co trzeba. No to tyle na dziś. Cześć!